Dobry wieczór, dzień dobry. Witam wszystkich swoich małych fizyków. No i zapraszam na nową erę, rozdział sześć pięć, pierwsza część, bo na dwie podzieliłem, żeby było mniej więcej tak samo. No i tak, mamy tu wzory. Oczywiście kinematyka ruchu obrotowego mogą się wzory przydać, papuszki nierozłączki również. Wzór na moment siły, tutaj dominuje jednak zawsze siła prostopadła, więc F razy R, sinus jeden bo dziewięćdziesiąt stopni i bardzo ważna druga zasada dynamiki Newtona. Powiązanie ruchów też jest ważne, bo pytają o przyspieszenie liniowe i kątowe. Jak mamy ruch postępowy i obrotowy, albo w danej chwili pytamy się, jaką prędkość czy przyspieszenie kątowe ma punkt na tej bryle sztywnej, to też dzięki temu odpowiemy. No pierwsza rzecz, opadająca prostokątna klapa. Rozmiar L dwa jest nieistotny, ona może być długa, ona może być krótka, czyli ten rozmiar jest tutaj nieistotny, nie będzie używany w zadaniu. Natomiast L jeden będzie istotny i tak, jak widać, środek ciężkości nam się wychyla, to im więcej się wychyla, tym efektywne ramię siły jest coraz większe, więc coraz większe przyspieszenie. Największe oczywiście będzie wtedy, kiedy x będzie równe L pół, czyli ten przypadek, jaki tu widzimy. No i moment wypadkowy w tym przypadku to jest F G razy L jeden pół, no i domyślnie razy jeden, nie będę pisał tego sinusa dziewięćdziesięciu stopni, no bo jakoś tak jak wiemy, że jest prostopadle, to nam się pisać tego nie chce. Tak jak pamiętamy huśtawkę z szkoły podstawowej, było F jeden razy R jeden, F dwa razy R dwa i to nie trzeba było nic robić. I mamy I razy epsilon równa się M G, masa tej yy, płyty, przez L dwa. Za moment bezwładności wstawimy, yy, kiedy przechodzi przez środek, to jest jedna dwunasta, natomiast gdy przechodzi przez oś obrotu, przechodzi przez kraniec, jest jedna trzecia. Yy, więc tutaj pamiętajmy, dlaczego tak. Wszystkie wzory są jakoś podane. I potem A równa się, bo oni się pytają o przyspieszenie końca, czyli będzie na L jeden. Skróca fuks, skracamy co możemy. No i epsilon L jeden równa się A, jedna dwunasta napisałem, a przecież jedną trzecią mamy. trzy drugie G. No i A równa się, tak jak widzimy tu ten epsilon, to mamy trzy drugie G. Mogłem to oczywiście epsilon wstawiać, ale jak zauważyłem, że jest L jeden, to czyli koniec, końcówka płyty podąża z przyspieszeniem. trzy drugie Środek będzie trzy czwarte, natomiast umocowanie tam, gdzie jest zawias, zero. No i dalej. Mamy obliczyć przyspieszenie kątowe uzyskane przez drzwi. Drzwi widziane z góry, to jest widok z góry, są dla mnie tak jak pręt jedna trzecia M L kwadrat. Tak, tutaj by było moment bezwładności. I moment wypadkowy to jest facet tutaj pchający siłą F, ale nie za kraniec, tylko za R. Załóżmy, że klamka jest o długości siedemdziesięciu pięciu centymetrów, a same drzwi mają szerokość osiemdziesięciu centymetrów, więc chyba jedno z najbardziej standardowych, osiemdziesiątki, dziewięćdziesiątki chyba są używane w budownictwie. Możecie sprawdzić, czy te wymiary są w waszym pokoju. I yy, piszemy jedna trzecia M L kwadrat razy epsilon i mamy obliczyć przyspieszenie kątowe, więc tylko wyliczyć epsilon na trzy F R przez M L kwadrat. No i policzyć sobie wynik. Moment bezwładności takich drzwi obrotowych, jak czasami spotykamy w jakichś hotelach, no, jakichś eleganckich wejściach, tak, czasami w, no te akurat w różnych centrach handlowych to są takie szklane, trójdziałowe, a ja mówię o takich klasycznych, cztery drzwi zlepione, no bo ich rozmiar metr dwadzieścia to nie jest do centrum handlowego wejścia. No i teraz tak, osio, tu jest widok z góry, tu widać widok z boku. Moment wypadkowy jest znowu F razy R, bo jedna osoba pcha gdzieś tutaj. Sam moment bezwładności to oczywiście jest cztery razy po jednej trzeciej M L kwadrat, czyli cztery trzecie M L kwadrat, czyli znam ten moment bezwładności. I I razy epsilon równa się F razy R. I co kazali obliczyć? I drzwi, i moment siły. Znaczy nie łączy tylko samą siłę przyłożoną, czyli F to jest I razy epsilon przez R. Jak wstawimy tutaj te cztery trzecie, to możemy zapisać w ten sposób. Ok, no to łatwe. Cały czas moment wypadkowy, ewentualnie moment bezwładności. Koło do biegania dla chomika, tu jest ten chomik, tak? Tutaj i, na, i tak, jak on biega, to siła na to działa F i zgodnie z pierwszą zasadą na niego działa F w tą stronę. Yy, tu jest oś obrotu. I yy, no znów moment wypadkowy to jest co? Chomik działa siłą F, tak? Razy D pół. Moment bezwładności potraktujemy to jako pierścień, czyli M R kwadrat, czyli I epsilon F D pół, czyli M D pół kwadrat razy epsilon.
Równa się F razy D pół. Możemy to skrócić, czyli F jest po prostu M D epsilon przez dwa. O, voilà. Artysta cyrkowy. No, artystów to mamy co niemiara, to niekoniecznie w cyrku. Tak, tak, wszyscy wiedzą, o kim mówię. No więc tutaj mamy siłę działającą od tego, to, to jest przez siłę tarcia przekazywaną statyczną. My sobie tu bawimy i tutaj tak, dwie trzecie jest moment bezwładności, bo to traktuję jako sfera. Jeśli skórę piłki traktuję jako większość masa w środku powietrza, no to traktuję jako sferę. Jeśli to jest piłka lekarska pełna w środku, no to musiał traktować jako kulę, czyli dwie piąte metr kwadrat. No i znów na podstawie kinematyki mogę sobie obliczyć epsilon, bo rozkręciłem, czyli delta omega przez delta t, czyli bo początkowa omega była zero jakby, tak? Rozpędził, yy, zaczął do uzyskania prędkości kątowej od zera. No to co? Moment wypadkowy to jest F razy R i razy epsilon równa się F razy R. Pod to wstawimy dwie trzecie m r kwadrat. Pod następne, pod to wstawimy to, co policzyliśmy z kinematyki. No i żeby R obliczyć, wystarczy podzielić, a więc wynik wyjdzie nam dwa M R omega przez trzy delta T. Ok, tak. No i pozamiatane. Koło zamachowe. To jest koło zamachowe i zauważcie, że tu moment jest podany nie jako siła razy ramię, tylko moment siły. Już tak bezpośrednio F razy R razem podali. Czyli moment wypadkowy to jest tylko moment siły hamującej, czyli I razy epsilon, tutaj zero to się nazywa. No i tak, podali tu częstotliwość, więc omega, do którego końcowe się roz, yy, z początkowe, którego się kręciliśmy, to jest właśnie tyle, a omega końcowe jest zero, bo się zatrzymało. A więc epsilon jest delta omega przez delta t, a więc napiszę dwa pi f przez t. O. Czy D, czy delta t. Jak się ruch zaczyna od zera, to właściwie to to samo dla fizyka. I mamy jako I, tutaj mamy dwa pi f przez T moment hamujący i kazali obliczyć czas, czyli zamieniam miejscami z T w tym i mamy maznęło, I teraz mamy, zamieniamy miejscami dwa pi F i zero przez moment hamujący. Koło zamachowe to to samo, ta sama tutaj bajka, tylko razem chyba się rozpędza. Koło zamachowe obraca się, po jakim czasie zatrzyma. A nie, to też mamy. Yy, wiruje z prędkością, być jaką trzeba siłę przycisnąć. Aha, czyli tu trzeba zadziałać klockiem, żeby powstała siła tarcia. Czyli tu będzie siła do dociskająca F. Siła tarcia to będzie mu razy F, ten siła nacisku. Czyli tutaj mamy ten klocek taki, którego właśnie do, dociskamy. Jak siła tarcia działa w tą stronę, to znaczy, że tamto się kręciło omega w tą stronę i to będzie traktować jako omega zero, a tamto omega k wiemy, że jest zero. Więc epsilon na pewno będzie jako delta omega przez delta t, czyli delta t, a tu damy omega zero. Więc znów moment wypadkowy to jest siła razy ramię, czyli I zero razy epsilon równa się mu i tutaj jako siła tarcia hamująca, tu już jako mu razy współczynnik, yy, współczynnik tarcia. I epsilon wstawiamy omega zero przez t, t, t równa się mu F R i kazali nam F znaleźć, czyli ląduje mu i R na dole. No i pozamiatane. Pusty bęben. No znów pusty bęben się obraca, często obroty na minutę zamieniam na częstotliwości, czyli omega zero dwa pi f. Znów epsilon to delta omega przez delta t, czyli omega zero przez delta t. I moment wypadkowy liczymy, czyli znów trzeba yy, obliczyć moment siły tarcia, czyli ten moment hamujący, czyli jedyny ten moment, co działa, czyli I zero omega zero razy t przez delta t, czyli moment jest dwa pi f, bo to jest omega zero i zero przez delta t. Fantastycznie. Chłopiec odwrócił. Chłopiec odwrócił tutaj w tym i tak, jak tu mamy, to ten moment siły jest przekazywany, czyli moment siły chłopca jest równy moment siły działającej na koło. A więc nieważne, że jest pedał dalej i a koło tutaj, bo moment, jeśli bo wszystkie momenty tam inne pomijamy, to moment jest przekazywany za pomocą łańcucha, tak? Pomijamy stratę jakby na samym działaniu na łańcuch, na zębatki, przerzutki, tylko w tym. No i epsilon, no to jest znowu, rozkręcam. No to delta omega przez delta t, czyli w naszym przypadku omega przez delta t. Moment wypadkowy to jest oczywiście F razy długość pedału L i on jest przekazywany też na koło. Samo koło to jest I, czyli tutaj jest jako pierścień traktowane, bo całą masę zakładam, że mam tutaj na oponie, tak, czyli że najbardziej waży ta opona, tak, czyli że tutaj jest cała masa zgromadzona, czyli M R kwadrat omega przez delta T. No i yy, to się równa F razy L. Ok. No i co oni kazali tu policzyć? L, czyli M R kwadrat razy omega przez delta T razy F. Tak. Pacjent. No pacjent tutaj takimi korbkami kręci, tak jak macie tam w zbiorze zadań na rysunku. One są przeciwnie do wskazówek zegara, a więc ich momenty sił się dodaje. Czyli moment wypadkowy to są dwa F razy L. Tak, długość od osi obrotu wynosi L, tam gdzie chwycił, więc to robi za promień. I I razy epsilon równa się dwa F L. Znów epsilon, no to jak rozkręcił, no to omega przez delta T. I z tego sobie obliczamy I. Tu akurat hmm, mamy I obliczyć, czyli tutaj akurat to jest, nie jest traktowane żadne jako koło, więc do niczego to nie było nam tutaj potrzebne. A więc mamy I równe dwa F L delta T przez omega.
Kotwica. O, kotwica. Ja tu często to M muszę uważać, bo to są różne masy. Tego, na tym bębnie nawinięte na M małe dwa kilo, sama kotwica ma tyle. Siła grawitacji działa w dół, siła naciągu działa do góry. Tu naciąg ściąga, bo linka jest nierozciągliwa. I siła wyporu pochodząca od yy, tej działa. No i tutaj. Okay. No, siła grawitacji wygrywa z tymi dwoma, bo to nie kotwica, czyli siła F G minus siła wyporu minus siła naciągu, moment wypadkowy względem osi A, czyli względem tego, no to N razy R, jak widzimy, rozkręca bęben, powiązanie ruchów jest, ponieważ tyle, ile wyciągniemy łańcucha z bębna, tyle opuści się nam w dół kotwica, czyli M. No i teraz trzeba uważać właśnie, jakie M, M duże. A równa się M G minus siła wyporu rho G V minus N. Moment bezwładności I razy epsilon równa się N razy R. I ostatnia rzecz, A równa się epsilon razy R. I stąd liczymy sobie N. Tu pod I wstawimy jedną drugą M małe. I epsilon to jest A przez R. Ląduje. A, tutaj epsilona zgubiłem. Ląduje to oczywiście tutaj. Jedna druga M R kwadrat. M R już zwykłe, bo R skrócone, A przez R tutaj też skrócone. Yy, równa się A razy M G minus M A rho G V, A jedna druga M plus M, i czasami trzy drugie wychodzi, bo człowiek gapa. O, no i A mam policzone.
I N sobie doliczę, z którego najlepiej. Chyba z tego, że to jest jedna druga M R A przez R, tak. Czyli jedna druga M. Ok. No i dalej znowu te same. Można też było robić tu, tutaj, tam, tutaj nie, ale tu może można zrobić chwilową oś obrotu, to zrobię sobie jako tutaj dodatek, żebyśmy pamiętali. Ok. Aha. Już tutaj narysuję, żeby rzucało się w oczy, bo czasami zapominam. Dobrze, ale na razie zróbmy po, po... I to do tego zachęcam, bo właśnie na maturze jest najczęściej w ten sposób. F G, R, oś A mamy i tak. I naciąg oczywiście. Czyli jak papier toaletowy sobie puścicie, chwyćcie papier toaletowy, upuśćcie na ziemię, tylko nie marnujcie papieru, bo jak była pandemia, to była waluta uuu. Więc y, siła wypadkowa, siła grawitacji minus naciąg. Moment wypadkowy względem A to było N razy R. No i powiązanie ruchów. Ciap, czyli M A równa się M G minus N. To był rurka, czyli I razy epsilon, to tam będziemy wstawiać zaraz. Epsilon razy R. N równa się M G minus M A. M R kwadrat tutaj dajemy jako moment bezwładności. N razy R i epsilon to A przez R. Wstajemy, wstawiamy tutaj i M G minus M A razy R. No i mamy dwa M A równa się M G, to A jest równe G pół. Natomiast czas, jak chcemy obliczyć, to L równa się A T kwadrat przez dwa, to T równa się pierwiastek dwa L przez A. No bo kinematyka ruchu postępowego najprościej. Natomiast tutaj pamiętajmy, że najczęstszym błędem, jakim robicie w bryle sztywnej, to jest zapominanie o przesunięciu. Czyli daję twierdzenie Steinera przesunięty w bryłę razy epsilon równa się M G R i epsilon wychodzi mi M G R i plus M R kwadrat. A to jest epsilon razy R, czyli to jest M G R kwadrat przez, i tu dajemy M R kwadrat plus M R kwadrat, czyli G pół, no bo dałem pierścień. Tamte i zostawiłem na, po to, żeby pokazać twierdzenie Steinera. Proszę nie zapominać, jak przesuniemy, to dodajemy przesunięcie. Często zapinane, zapominane w chwilowej osi obrotu. Tu też by można było chwilową oś obrotu zrobić, ale tu już w trzynastym nie będziemy robić tego aż tak. Czyli tu mamy siłę grawitacji, naciąg G dwa, bo dwie linki. I znów siła wypadkowa to F G minus dwa naciągi i razy epsilon to dwa N razy R, tak? Na kółka no potem nałożono na wałek rehabilitacyjny. Ok. Czyli znów M A równa się M G minus dwa N. jedna druga M R kwadrat. Pomijamy moment bezwładności razy epsilon dwa N razy R. A równa się epsilon razy R. No już nie będę przekształcał, bo już nuda. Stawiam. Czyli jedna druga M R A przez R M G minus M A i R skracamy, jedna druga M A. A, no właśnie, na czym się tu wyłożyłem? Zapomniałem powiedzieć wyraźnie, że tu R jest, to R małe musi być tu uwzględnione i tu też musi być R małe uwzględnione, bo to nie jest właśnie papier toaletowy. Widzicie, no człowiek się zawsze ma złapać i to bardzo dobrze, że się na tym złapałem, bo wy się macie nie łapać.
Moment siły, właśnie, no rysunek jest po to, żeby na to uważać, a czyli moment siły jest dwa N przyłożone na R małym, dlatego cofamy to wszystko i mamy jedną drugą R kwadrat, A przez R. No już rozwiązywałem raz wcześniej to, kurczę, i dobrze tego, a tu już zmęczenie, późna godzina. M G minus R. Masy możemy chyba skrócić, tak. I jedną drugą R kwadrat przez R kwadrat A plus jeden równa się G. I z tego mamy, ach, ja sprawdzę, czy takie coś się wytworzyło. Który to numer? Trzynasty. Mhm. No, czyli to trzeba było obliczyć epsilon. Epsilon to jest A przez R małe. I, i co? Wstawiamy G tu przez R przemnażam. Mogę przemnożyć przez y, jeszcze dwa R i będę miał epsilon dwa G R na górze, a na dole będzie R kwadrat plus dwa R kwadrat. I chyba to jest taka odpowiedź, więc jest ok. Natomiast naciąg proszę sobie doliczyć z którego. No chyba na, możemy na przykład dla odmiany M G minus A, no i wstawić to miejsce. A więc co? Mamy wszystko. Jest wszystko. Co jest? Ok. No dobra. No to dziękuję za uwagę i do zobaczenia.